Magda Gessler nie należy do grona osób, które przejmują się opinią innych. Jeśli coś jej nie pasuje, to z całą pewnością inni się o tym dowiedzą. Gdy podczas ratowania restauracji stojących nad finansową przepaścią zdarzy jej się rzucić w kogoś talerzem, to również nie budzi to zdziwienia. A za jaką osobę uważa się sama restauratorka? Magda Gessler nie jest łatwa w obsłudze. Chociaż jej charakter jest bardzo pomocny dla stacji telewizyjnych przy pozyskiwaniu widzów, to zderzenie z restauratorką w realnym świecie potrafi być bolesne. Przekonały się o tym osoby, które miały okazję z nią współpracować. Teraz kobieta wreszcie przyznała się do tego, co dla wielu osób od dawna było oczywiste. Jestem nieznośna i dobrze mi z tym o tym, jak bardzo nieznośna potrafi być królowa polskich garnków, wszyscy dobrze wiedzą. Jak do tej pory Magda Gessler kreowała się jednak na postać opanowaną, która nie narzuca nikomu swojej opinii. Nadszedł jednak moment, w którym bez owijania w bawełnę restauratorkę opowiedziała o swoim charakterze. Jak się okazuje, gwiazda T V N U doskonale wie o tym, że praca z nią nie jest lekka i przyjemna. Mimo to, jak twierdzi, ludzie ją szanują. Jestem nieznośna i nie do opanowania. To wszystko dlatego, że nie można mi niczego narzucić. Ludzie muszą wykazywać się ogromną cierpliwością, ale szanują, że taka jestem. My się czasem szarpiemy ostro, oznajmiła restauratorka. Ciężka nie tylko w obsłudze, ale i w patrzeniu. Magda Gessler niemal wymiotuje na planie o tym, że praca z Magdą Gessler może być istnym koszmarem, ludzie dowiedzieli się już dawno.
W jednym z wywiadów restauratorka przyznała, że podczas nagrań do jej programów często pluje jedzeniem. Zazwyczaj jest ono niezdrowe i niesmaczne, a już na pewno zimne. To daje jej prawo do tego, aby bez wstydu wymiotować na planie pełnym ludzi. W programach muszę próbować takie świństwa, które jakbym naprawdę zjadała, to nie wiem, czy jeszcze bym chodziła po świecie, często pluję, czego nie widać po zmontowaniu odcinka, szczególnie w MasterChefie. Ludzie z planu są oburzeni, bo prawie żygam tym jedzeniem. Podają nam to po kilku godzinach od zrobienia. Wszystko jest zimne, szokująco oznajmiła Gessler.